4, 3, 2, 1, go. 70. Prawy 3 zacisk, prawy 3 zacisk, przechodzi w lewy 2 z piachem. Hamuj, lewy 2 z piachem. Lewy, znaczy prawy 5 przechodzi w lewy 5. Dohamowanie do lewy 3 ostrożnie. Hamuj lewy 3 ostrożnie. 120. Opona od lewej, opona od lewej. Prawy 3 szeroko na asfalt. Przyciąć trawę do nawrotu od prawej. Prosto na mostek, prosto na mostek, do szykana od lewej. <laughs> Szykana od lewej. Prawy 6, hamuj, lewy 2 na kostkę, lewy 2 na kostkę. Hamuj, hamuj, lewy 2 na kostkę. Wiem, lewy 2 na kostkę.
Kurwa, nie wyhamował.
Prawy 3, lewy 2. Lewy 2. Ostrożnie. Kurwa. Prawy 5. Prawy 5 przechodzi w lewy 5. Hamuj do lewy 3 ostrożnie. Lewy 3 ostrożnie, hamuj, ostrożnie, odpuść, odpuść trochę. Jak nie masz hamulców, to odpuszczaj. 120. Opona od lewej. Prawy, opona od lewej do prawy 3 szeroko na asfalt. Przyciąć trawę do nawrotu od prawej. 50, lewy 3 na kostkę, lewy 3 na kostkę i opona od prawej. Opona od prawej. Dobrze. 120, hamuj prawy 3. Hamuj prawy 3. Prawy 5 przechodzi w lewy 5. Prawy 3 będzie, prawy 3 hamuj. Prawy 3 hamuj. Ej, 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 ciągnij, ciągnij. Lewy 2. Z lewym 3 wypuść, lewy 3 wypuść. I meta stop. Meta stop, meta stop.
Pierdolę. Kurwa, się auto zjebał.
2,30.